Siemaneczko ziomeczki, jestem Blow, a to jest powrót wakacyjnego Mythbustera. Wracam do was z pozytywną energią, z nowymi mitami i przede wszystkim z nową wakacyjną areną. Powiem wam, że arena jest naprawdę, naprawdę wypasiona. Przygotowali ją dla mnie Craftcast, do których link macie oczywiście w opisie. Szczerze mówiąc, to jestem ciekaw, czy ktoś z was zauważy podobieństwo tej mapy do jednej z aren SG. Jeśli tak, to mega, mega piąteczka dla was. Ale dobra, ja już nie gadam, tylko zaczynamy! Pierwszy mit dzisiejszego odcinka należy do G-Mana i brzmi on oto tak. Creeper w pajęczynie nie wybucha. W tym celu, żeby to wszystko sprawdzić, schodzimy po ziemię do naszego wybuchowego laboratorium. Jak widzicie, mamy już przygotowaną wcześniej pajęczynę, teraz na spokojnie wyciągamy jajko do spawnowania creepera i spawnujemy creepera w pajęczynie. I jak widzicie, tak, trzeba się cofnąć. Okej, teraz będzie działać. Sprawdzamy jeszcze raz ze zmienionym poziomem trudności, spawnujemy i jebło. Także mit jest obalony. Jednak jak możecie zauważyć, creeper wybuchając w pajęczynie nie powoduje takich zniszczeń jak ten, który wybuchłby nie w pajęczynie. Ot taka ciekawostka. Lecimy do kolejnego mitu od ziomeczka o niku remox.pl. Zegarek w piekle wariuje. Okej, czyli teraz będziemy musieli wybrać się do Netheru. Od razu możecie w komentarzach obstawiać, jak myślicie, czy mit będzie potwierdzony, czy obalony. Jak myślicie? Jak dla mnie bardzo prawdopodobne, że mit będzie potwierdzony, no ale wybieramy się do Netheru i to sprawdzamy. Okej, czekamy, czekamy. I jak widać miałem rację, w Netherze nasz kompas zostaje jednym słowem dużego pierdolca. Także mit jest potwierdzony. Trzeci micik dzisiaj już od Endziu. No sorry, sorry, on ma po prostu tyle ufniku. A mit brzmi ciekawie, bo oto tak. Gdy masz miecz na Fire Aspect i zabijesz na przykład świnię, mięso wypada upieczone. No i to jest oczywiste, ale Endziu dodał również to, lecz gdy masz łuk na Flame i zabijesz świnię, mięso wypada surowe. Dobra, bieremy ze skrzynki miecz z Fire Aspectem, no i łuk z Flame'em. Najpierw przetestujemy małą, słodką świnkę na mieczu z Fire Aspect. No jak widać działa, no i mamy upieczone mięsko. A teraz to samo, tylko że z łukiem. I bullshit! Mamy też upieczone mięsko. Tak też mit, jak już widzicie, tak, jest obalony. A szkoda.
Przedostatni mit dzisiejszego odcinka należy do Skaza, który zapodał taki mit. Jeżeli podczas bycia oślepionym wypijesz miksturkę widzenia w ciemności, to będziesz widział jeszcze mniej. Dobra, więc wyjmijmy z naszej magicznej skrzynki potionka. No i teraz stańmy się oślepionym poprzez specjalną komendę, którą wpiszemy na czacie. Okej, super. Teraz rzucamy potkę i... no już sami widzicie. Nie, nie widzicie, bo ja na przykład nie widzę różnicy. I tutaj taka malutka prośba, jakbyście mogli napisać w komentarzu, czy mit jest potwierdzony, czy obalony. Moim zdaniem, poza tym, że jest trochę jaśniej, to nie ma różnicy. Także ja zostawiam mit obalony. No i nareszcie ostatni mit od Frextolol. Jeśli postawisz na skrzyni lód, otworzysz ją, a jak postawisz zbity lód, nie otworzysz skrzyni. Ciekawe, jeśli nie wiecie lub nie pamiętacie, to przypomnę. Zbity lód różni się od zwykłego lodu tym, że się nie roztapia, więc możemy go bardzo fajnie zastosować w budownictwie. No ale dobrze, ja już nie tłumaczę, teraz sprawdzamy. Jak widzicie, po lewej mamy zwykły lód, a po prawo natomiast zbity. Sprawdzamy najpierw z lewej i jak widzicie, możemy otworzyć skrzynię. A jak ze zbitym lodem? Tak jak Frexto napisał, nie możemy otworzyć skrzyni. Także wniosek jest prosty, mit jest jak najbardziej potwierdzony. I to tyle, ziomeczki, w tym odcinku Mythbustera. Mam nadzieję, że cieszycie się z wakacyjnego powrotu Mythbustera. No i przepraszam, że dopiero teraz, gdy jest sierpień. Jednak niestety nie miałem zbytnio ochoty wcześniej to startować, a na siłę też nie chciałem tego robić. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. I to było tyle. Byłem też wdzięczny, gdybyście zostawili kciuka w górę, bo naprawdę długo nad tym wszystkim kombinowałem. Zapraszam was również do Craftcastu, który wykonał na tą mapkę, no i do subowania mojego kanału na YouTube. Dzięki, ziomeczki, za oglądanie, trzymajcie się i piąteczko!
Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling.